Beautiful. Beautiful, beautiful.
Cześć, witam w kolejnym odcinku Q&A. Dzisiaj wbrew temu, co zapowiadałem w zeszłym tygodniu, nie będzie filmu o moich technikach połowu na Wobbler Salmon Minnow. Zrobiłem ostatnio trochę materiałów, zebrałem, próbowałem to sklejać, no ale okazało się kolejny raz, że moja wrodzona gadatliwość mnie zżarła i po prostu za dużo tego materiału jest mało konkretny. No i mówiąc krótko, mi się to nie podobało, postanowiłem to zrobić jeszcze raz i mam nadzieję, że niedługo to zrobię. No a trochę w ramach przeprosin, trochę w nawiązaniu do tematyki dzisiejszego spotkania, o której za chwilę powiem. Na początek pokazałem Wam fragment jednego z filmików, które nakręciłem podczas ostatniej mojej podróży do Nowej Zelandii, do mojego wymarzonego raju pstrągowego, o którym myślę bardzo często i mam nadzieję, że uda mi się jeszcze tam zawitać. Jest to absolutnie wyjątkowe miejsce. Mówiłem o tym już wiele razy, ale tutaj na tym filmiku mieliście okazję zerknąć, jak to wygląda, w jakich warunkach się tam łowi. Po prostu brak mi słów, po prostu brak mi słów, jak piękne są te rzeki, jak krystalicznie czyste. No i w zasadzie w każdej są pstrągi i dość mało wędkarzy. W zasadzie żadnego się nie spotyka bardzo często. Są to zupełnie samotne podróże, wędrówki nad tymi przepięknymi rzekami. A mówiąc o Nowej Zelandii, chciałbym Wam zarekomendować jeden filmik, który znalazłem ostatnio w necie.
Filmik zrobiony przez takiego historyka i wędkarza muchowego, który mieszka w Nowej Zelandii. Kolega nazywa się Jack Koss. On pokusił się o zebranie informacji na temat historii pstrąga w Nowej Zelandii i poszperał trochę w bibliotekach, w starych kronikach i znalazł trochę ciekawych informacji i te informacje zawarł w takim krótkim filmie, do którego linka macie tutaj poniżej w opisie filmu. Wszystkim, którzy interesują się pstrągami, ich historią i Nową Zelandią, no i trochę rozumieją po angielsku, choć ten nowozelandzki jest bardzo dziwny, rekomenduję, żeby zerknęli. Oprócz informacji historycznych macie tam przepiękne ujęcia wędkarskie, więc myślę, że tak czy inaczej warto na to zerknąć. No ale tak jak wspomniałem, dzisiejsze spotkanie znowu będzie dotyczyło pstrągów, a tak konkretniej wędrownej formy pstrąga, zwanej u nas trocią wędrowną. Dostałem na ten temat kilka pytań. Wybrałem spośród nich dwa, jak mi się wydaje, najciekawsze. Pierwsze dotyczy głównie żerowania troci w wodzie słodkiej, a drugie, kolega się interesuje, czy to możliwe, żeby w Narwi łowiono trocie, jak to się stało, że one tam są, jeśli to prawda i tak dalej. Jeśli Was to interesuje, zapraszam. No i pierwsze pytanie od kolegi Konrada. Panie Piotrze, jak długo forma migracyjna zostaje w rzece po tarle? Pytam, bo od czasu do czasu słyszy się o złowionej dużej troci w jednej z rzek północnej Polski w lato. I drugie, bardziej generalne pytanie, czy dorosłe trocie w czasie pobytu w rzece żerują? I czy ma tutaj znaczenie, czy są przed tarłem, czy po tarle? Więc zacznę od tego drugiego pytania, czy żerują. Raczej żerują, ale to jest dość szerokie zagadnienie. Mnie w szkole uczono w czasie studiów moich ichtiologicznych, że trocie nie żerują, ale okazuje się, że praktyka mówi co innego. Wędkarze, którzy zabierają trocie, sprawdzają ich przewody pokarmowe, często znajdują tam różne ciekawe obiekty. No, głównie są to oczywiście małe ryby i jakieś tam formy owadów i żaby. Więc dokładnie to, czym pstrąg, osiadły pstrąg, który nie migruje do morza, żywi się w wodzie słodkiej. Generalnie te ryby, które wchodzą z morza, czyli srebrniaki, Nie żerują albo żerują bardzo sporadycznie, ponieważ ich głównym w tym momencie, kiedy wchodzą do rzeki, głównym zadaniem jest jak najszybsze dotarcie do miejsc tarłowych i złożenie ikry. Potem już są oczywiście osłabione tym tarłem, całą tą wędrówką, część z nich ginie na skutek uszkodzeń i wycieńczenia organizmu, no ale ponieważ są w wodzie słodkiej, gdzie jest często dużo pokarmu, zaczynają żerować tak jak pstrągi, bo to są pstrągi. Tak jak już wiecie, mówiłem o tym wiele razy, gatunek ten sam, Salmo trutta, niezależnie od tego, czy wędruje z jeziora do rzeki, czy wędruje z morza do rzeki, to jest ten sam gatunek. Więc pobierają pokarm i można je złowić wtedy, kelty można złowić łatwiej niż srebrniaki, bo po prostu zaczynają żerować. No a srebrniaki w zasadzie nie żerują, no ale też mają ten instynkt, szczególnie te, które wchodzą świeżo z morza. Oczywiście o różnicach w taktyce, w podejściu, w przynętach, na które łowi się srebrniaki i kelty, można bardzo długo mówić, zupełnie inne miejsca, przynęty podobne, ale inne trochę stanowiska, inne zachowanie i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę teraz tutaj wchodzić, zwłaszcza że nie uważam się zupełnie za eksperta w tej dziedzinie. No i teraz jak długo trocie zostają w wodzie słodkiej? Mogą zostać bardzo długo, biorąc pod uwagę, że zaczynają już migrację, ciąg tarłowy gdzieś tam w sierpniu, we wrześniu nasila się, październik i listopad to jest zwykle szczyt tego ciągu tarłowego, w grudniu przeważnie jest tarło. To wszystko zależy od wielu czynników, głównie od temperatury, ale również od tego, jaka jest pogoda na morzu. Jeśli jest sztorm, trocie wchodzą szybciej do wody słodkiej. Nawet w lecie oczywiście tutaj naukowcy się nie zgadzają co do tego, dlaczego wchodzą do wody słodkiej, co w zasadzie w ciągu całego późnej wiosny i aż do jesieni są ciągi związane może nie do końca z tą ostatecznym osiągnięciem ostatecznego celu, czyli tarlisk, ale jakieś obecność w każdym razie troci jest wyraźna w rzekach, zwłaszcza właśnie po sztormach. Dlaczego tak się dzieje? Nie wiadomo do końca, no bo raczej nie wchodzą w celu żerowania do wody słodkiej, ponieważ w morzu mają zawsze więcej pokarmu, bardziej urozmaiconego i bardziej kalorycznego, dlatego tam postanowiły kiedyś przenieść się z wody słodkiej i tam żyć. Więc tutaj jakby to nie jest jasne. No ale jak długo pozostają w wodzie słodkiej? Więc możemy przyjąć, że we wrześniu taka troć wchodzi, wrzesień, październik, czyli październik, listopad, grudzień tarło, styczeń, luty pozostaje przeważnie w rzece. Niektóre wracają do morza w styczniu, inne zostają aż do marca, czyli to może być 6 miesięcy. Dość długo. Więc im dłużej pozostają w rzece, im dłużej, im więcej czasu im zajmuje spłynięcie do morza, tym więcej przypadków jest takich, że po prostu żerują, bo muszą po prostu dostarczyć trochę energii do organizmu.
W jednym z ostatnich odcinków Q&A, do którego linka też wrzucę tutaj poniżej w opisie filmu, mówiłem o teorii Fergussona, który to naukowiec, badając pstrągi i różne ich formy anadromiczną i katadromiczną, czyli wędrowną i niewędrowną, stwierdził, że pstrągi w pewnym momencie swojego życia podejmują decyzję, czy przekształcają się w formę wędrowną, czy pozostają formą osiadłą. I to się wiąże z dostępnością pokarmu w danej rzece. Jeśli ktoś jest zainteresowany, polecam, możecie sięgnąć do tego filmu. Natomiast okazuje się, że nie zawsze tak jest, ponieważ pstrągi w niektórych rzekach, mimo że jest bardzo dużo pokarmu, są to bardzo żyzne rzeki kredowe, schodzi do morza i przekształca się w formę wędrowną. Nie wiadomo, dlaczego tak się dzieje znowu. Są dwie teorie, jeśli w ogóle chodzi o przekształcanie, o wybieranie pewnej drogi życiowej przez pstrągi. Pierwsza oczywiście to jest ta teoria Fergussona, czyli mało pokarmu, w związku z tym pstrągi uciekają do morza, żeby szybciej rosnąć. A druga oczywiście genetyka. Mówiłem też Wam już o tym, że nie tylko łososiowate, nie tylko przedstawiciele rodzaju salmo, ale właściwie wszystkie ryby, które mamy aktualnie w wodach słodkich, mają przodków morskich, czyli ryby, które kiedyś zamieszkiwały morza, które zaczęły zasiedlać wody słodkie, rzeki i jeziora. Wszystkie te ryby mają przodków morskich. Dlatego też tam, gdzie teraz mamy u nas w kraju pstrągi, na pewno do tych miejsc docierały kiedyś trocie, czyli forma morska pstrąga. Tam odbywały tarło, spływały, część z nich zostawała i tak dalej. Potem część wracała i tak dalej, i tak dalej. Część z tych siedlisk oczywiście została odcięta od morza, głównie przez działalność człowieka, więc tam pstrągi morskie nie docierają. Mimo wszystko tam są populacje pstrąga potokowego, takie osiadłe. Tak więc do końca nie wiadomo, dlaczego pstrągi, część z nich, część populacji zawsze będzie skłonna do wędrówek, do podjęcia wędrówki do morza lub do jeziora, a część wręcz przeciwnie decyduje pozostanie w rzece. Niech to będzie jedna z wielkich tajemnic przyrody. Dla mnie to jest piękne, bo pstrąg nie tylko moim zdaniem, ale zdaniem miłośników tego gatunku i wędkarzy, i nie tylko wędkarzy, naukowców, jest jednym z najbardziej ekspansywnych gatunków. Potrafi zasiedlać zupełnie nowe wody, mimo że istnieje homing, o którym Wam opowiadałem, czyli tendencja do powrotu do miejsca, gdzie się ryba urodziła. Mimo to część populacji łososiowatych zawsze poszukuje nowego miejsca, żeby je zasiedlić, tam złożyć ikrę i opanować nowy teren. Tak? Jest to wspaniałe i to pozwoliło zasiedlić między innymi Nową Zelandię. W 1867 roku udało się pasjonatom pstrągów, Anglikom, a w szczególności jednemu z nich, który się nazywał Andrew Johnson, o którym mówi wspomniany we wstępie Jack Coss, udało się przewieźć żywą ikrę do Nowej Zelandii i tam po uzyskaniu wylęgu puścić go do rzek nowozelandzkich. Zresztą ta historia jest fajnie opisana w tym filmie, o którym wspomniałem. Ale najważniejsze jest to, że okazało się, że nie da się odróżnić tej formy migrującej i osiadłej pstrąga ani po wyglądzie, ani po genetyce, bo wszystko to jest to samo, to jest ten sam gatunek. No oczywiście możemy próbować określić, jaka to jest forma pstrąga po badaniu, po odczytaniu pierścieni na łuskach, czyli jak wiecie, pierścienie na łuskach, te skleryty odkładają się podobnie jak słoje w pniu drzewa. Wąskie, ciemne paski tworzą się na skutek zagęszczenia sklerytów. Jest to okres zimowy, kiedy ryba wolno rosła, i jaśniejsze, szersze paski, jest to okres letni, gdzie skleryty są troszkę dalej od siebie, dlatego łuska jest bardziej przejrzysta. Ciemne, jasne paski pozwalają po pierwsze odczytać, ile lat miała ryba, a po drugie, jak szybko rosła, bo szerokość tych pasków jest wprost proporcjonalna do tego, ile ryba przyrosła, czyli badając wstecznie, znając długość ryby, badając wstecznie do zera, możemy co roku określić, jak szybko w danym roku ryba rosła. No i dzięki temu możemy spróbować zgadnąć, czy w danym roku ryba była w morzu, czy była w rzece. Bo w rzece, rzecz jasna, w większości rzek ryby rosną wolno, a w morzu bardzo szybko. Trocie, te pstrągi morskie, potrafią w pierwszym roku osiągnąć po zejściu do morza, powiedzmy jak schodzi taki smolcik 23 cm, 20 cm, w pierwszym roku potrafi mieć 1,5 kilo, 50 parę centymetrów lub więcej, więc rosną na pewno szybciej niż w rzekach. No oczywiście badając łuski pstrągów, które bez wątpienia całe życie żyły w rzekach, też można się trochę zdziwić, bo na niektórych rzekach przyrosty roczne rzędu 1-2 cm są zupełnie normalne, a na innych rzekach przyrosty rzędu 10-12 cm zdarzają się i były opisywane. Więc tak, badając taką łuskę szybko rosnącego pstrąga, można błędnie określić, że to była forma wędrowna. No w każdym razie po łuskach też słabo, no więc jak można stwierdzić, czy to był pstrąg wędrowny, czy osiadły?
Okazuje się, że jest tylko jedyna metoda, która pozwala bez wątpienia określić, czy pstrąg był wędrowny, czy osiadły. Jest to metoda badania izotopów stabilnych. Izotopy, jak wiecie, to są odmienne postacie atomów tego samego pierwiastka. No w każdym razie badanie zawartości izotopów pewnych pierwiastków, zawartości tych pierwiastków w częściach wszystkich organizmów, bo w ten sposób można badać rośliny, zwierzęta i człowieka też, pozwala dość precyzyjnie prześledzić cykl życiowy danego organizmu, również ryby, a badane w przypadku ryb badane są łuski. Każdy rodzaj pokarmu zostawia w nich pewien ślad chemiczny, można to sprawdzić i to pozwala rzeczywiście na ostateczną decyzję odnośnie formy tej ryby. No i kolejne pytanie od kolegi Marcina. Panie Piotrze, co pan myśli o tegorocznych przypadkach złowienia troci w środkowej Narwi? Udało im się pokonać dwie zapory, czy może, jedna z lokalnych teorii, niektóre pstrągi z Podlasia spłynęły Narwią do Zalewu Zegrzyńskiego, gdzie się wysrebrzyły i po kilku latach wracały w górę rzeki, gdzie były łowione. Co pan myśli o tym? No cóż, jest to bardzo ciekawa historia. Zasięgnąłem opinii autorytetów moich kolegów po fachu, Andrzeja Kapusty, doktora, który pracuje w Instytucie Rybactwa Śródlądowego, i profesora Piotra Dębowskiego, których serdecznie pozdrawiam. Pytałem ich, czy słyszeli o tych przypadkach. No tutaj konsternacja, bo jest to dość dziwna, dziwna historia. Oczywiście jest przepławka na zaporze w Dębem na Narwi, natomiast działa ona bardzo źle i prawdopodobnie trocie nie mogą tamtędy przychodzić, ale znając ich upór i determinację w osiągnięciu miejsca, do którego dążą, nie wiadomo, być może, że jednak tam jakieś ryby przechodzą. O tym jeszcze za chwilę powiem Wam. No w każdym razie ta przepławka jest, natomiast źle działa. Na Wiśle oczywiście jest przepławka, która trochę lepiej działa, ale to też w zależności od różnych czynników, czasami lepiej, czasami gorzej. Andrzej mi przekazał informację, że na przykład w 2019 roku przez tą przepławkę we Włocławku przeszło 11,5 tysiąca ryb, w tym 147 troci. 147 troci. Niby niedużo, no ale może to usprawiedliwiać fakt spotykania ryb bardzo dużych, łososiowatych, które mogą być trociami w Sanie, w Tanwi, w Wisłoce, w Wisłoku i w innych rzekach. Sam widziałem film, jeden z kolegów mi przesłał film przedstawiający no, stado tarłowe dużych, naprawdę dużych łososiowatych ryb, bodajże z Tanwi. Więc coś się dzieje i te ryby jednak przechodzą przez Włocławek. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o Jeśli chodzi o Narew, no to są pewne wątpliwości. Myślę, że najpierw trzeba by sobie zadać pytanie, czy to jest prawda w ogóle. Wszyscy znamy skłonności wędkarzy do ściemniania. Każdy z Was na pewno się spotkał i to nieraz z kolegami, którzy wymyślają historie niestworzone, żeby tylko nie podać łowiska, w którym złowili ładną rybę. To jest zrozumiałe. No ale tutaj jakby jeśli próbujemy podejść naukowo do problemu, no to warto by było po pierwsze sprawdzić, kto to złowił. Ja nie widziałem tych przypadków, więc trudno mi to komentować. Chciałbym zobaczyć zdjęcia, chciałbym dowiedzieć się, czy ktoś zna tego wędkarza i może potwierdzić, że ta ryba była złowiona rzeczywiście w Narwi. Kiedy to było, jaka to była ryba, w którym miejscu dokładnie, na którym odcinku Narwi. Wtedy możemy spróbować w ogóle odnieść się pseudonaukowo do tego problemu. No bo oczywiście może to być ryba złowiona zupełnie gdzie indziej i przywieziona nad Narew lub też zdjęcie zrobione na tle krzaków i nie stwierdzimy, czy to była ryba złowiona w Parsęcie, czy w Narwi, prawda? No ale zacznijmy od tego, żeby spróbować zweryfikować prawdopodobieństwo jakby tych zdarzeń, tak? Po drugie, czy to była forma morska, czy może słodkowodna? Być może, że tak. Tak jak powiedziałem, pstrągi potokowe są gatunkiem bardzo ekspansywnym. Potrafią zasiedlać zupełnie dziwne miejsca. Jakoś sobie w tych miejscach dają radę, mimo że często są to warunki bardzo niekorzystne teoretycznie. Czy one mogą być w Zalewie Zegrzyńskim? No nie jest to typowo pstrągowe jezioro, ale różne cuda nauka widziała i zwłaszcza praktyka wędkarska. Także nie wykluczam również i takiej historii. Być może rzeczywiście te pstrągi gdzieś tam spływają z górnych partii Narwi, czy dopływów Narwi. Z pewnością było tam wiele dzikich zarybień. Wędkarze, pstrągarze są często szaleńcami, którzy wpuszczają wszędzie swoje ulubione pstrążki po to, żeby mieć tajne łowisko. Więc nawet to nie musi być wszystko pod kontrolą dzierżawcy. No w każdym razie tamte pstrągi mogą się pojawić, mogą się zatrzymać w jakimś jeziorze, jeśli z grubsza warunki im odpowiadają, troficzne i termiczne, a potem oczywiście mogą wrócić do rzeki. Wszystko to jest możliwe. Ja a propos determinacji pstrągów do wędrówki, przypominam sobie taką historię. Byłem kiedyś na praktyce studenckiej w gospodarstwie w Bukowie Morskim. To gospodarstwo już jest, z tego co wiem, nieczynne. Nad jezioro jest to jezioro typowo przymorskie, oddzielone właściwie takim pasem piasku od morza. Przekopują rybacy, przekopują przekop tam, łącząc jezioro z morzem po to, żeby wzbogacić jezioro w ryby. Przynajmniej za moich czasów tak było. A na wlocie rzeki Bukówki do jeziora Bukowo był właśnie ten ośrodek pstrągowy. No i ja tam byłem dość długo na praktyce pstrągowej. Rozmawiałem z rybakami, którzy łowili w jeziorze, głównie leszcze, ale też ogromne szczupaki i ogromne sandacze. Przy czym uwaga, te szczupaki z Bukowa były przewożone wtedy na Żarnowiec, były kupowane przez dzierżawcę, wtedy nie pamiętam, kto to był dzierżawcą, ale były przewożone takie szczupaki, widziałem po 135 cm z jeziora Bukowo, czyli morskie szczupaki, były przewożone z jeziora Bukowo do Żarnowca. Tak mi mówiono w każdym razie. Widziałem metrowe sandacze też z tego jeziora Bukowo. Nie wiem, gdzie one wędrowały, czy też do Żarnowca, trudno powiedzieć. No taka mała dygresja. W każdym razie chciałem powiedzieć o jednej rzeczy. Tam były, te pstrągi były oczywiście w stawach betonowych, w różnych formach, były narybek, były takie tam, no, handlówka była i były oczywiście tarlaki, ponieważ było prowadzone tarło, była wylęgarnia tam i tak dalej. No w każdym razie ten cały ośrodek był, Bukówka szła bokiem, tak jak zwykle jest skonstruowany ośrodek pstrągowy, była zapora, która piętrzenie powodowało, że woda mogła być doprowadzona do stawów betonowych, gdzie były te pstrągi. A w tych wszystkich kanałach, no, część była na wierzchu, część była pod ziemią. Wszędzie były pstrągi, bo uciekały oczywiście z tych stawów. I w pewnym momencie to się wszystko zbiegało w 2 czy 3 miejsca i łączyło się z rzeką Bukówką, a potem wpadało do jeziora Bukowo. No i oczywiście trocie, czyli pstrągi morskie, wchodziły przez jezioro Bukowo z morza i dążyły do rzeki Bukówka, żeby natarło, czyli prawdopodobnie gdzieś tam kiedyś te pstrągi morskie się wycierały. W każdym razie, słuchajcie, znajdowaliśmy na tych stawach betonowych, co roku było znajdowane kilka troci. Żeby tam dotrzeć do takiego stawu betonowego, te trocie musiały pokonać absolutnie nieprawdopodobne przeszkody, które no, tak patrząc z boku, po prostu wykluczały absolutnie możliwość przejścia. To były kraty, które były ustawione pod kątem 45 stopni, tu był prąd wody i prąd wody był w tą stronę, tak? Czyli troć wchodziła z morza, musiała w tym momencie dojść do kraty takiej, która miała tutaj, nie wiem, 80 cm czy metr i musiała jakimś cudem się cofnąć i przeskoczyć przez tą kratę. Na przykład taka historia. No bo był też wodospad, który miał 2,5 metra ze śluzą, gdzie były zamknięte wrota, który był kompletnie nie do przejścia. Jakieś kanały podziemne były, ale one wszystkie były przegrodzone kratami, więc obserwowaliśmy to zjawisko i próbowaliśmy z kolegą zgadnąć, jak to możliwe, że te trocie przechodziły przez kilka takich dziwnych krat.
I dostawały się do stawu z tarlakami pstrąga lub też z narybkiem pstrąga. Więc to tylko taki mały przykład, jak silny jest ten instynkt wędrówki i jak bardzo zdeterminowane mogą być pstrągi w pokonywaniu przeszkód. No mam nadzieję, że odpowiedziałem z grubsza na te wasze pytania. Czekam na informacje o tych pstrągach z Narwi. Bardzo jestem ciekaw, kiedy, gdzie to było, gdzie to miało miejsce, ile było takich przypadków. Jeśli macie kontakt z tymi ludźmi lub zdjęcia, to bardzo chętnie je zobaczę i przekażę do naukowców. Spróbujemy razem to jakoś rozkminić. No a dla wszystkich, którzy dotrwali do tego momentu, mam jeszcze jedną niespodziankę. Jeszcze jeden fragment filmu z Nowej Zelandii, z tego samego wyjazdu, z którego pochodził pierwszy filmik na początku. Jest to inna rzeka. Fajny, fajny pstrąg, który wziął mi też na minoła, prowadzonego z prądem, twitchowanego z prądem, tam dość szybki taki wlew był. No i trochę mnie tam przeczochrał po tych kamieniach. Fajna ryba, fajne wspomnienia. Mam nadzieję, że jeszcze tam kiedyś wrócę.
No i to by było na tyle. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, zapraszam też na stronę internetową www.ppprofishing.com. Piszcie, jakie tematy Was interesują. Może uda się coś mądrego na ten temat powiedzieć. Na razie, do zobaczenia.